Siema kocury, witam was w kolejnym odcineczku z tego sprzęta. Będziemy przerabiać to gówno na crossa, na terenówę. Mamy tutaj nawet opony kostki. Ale zanim do tego przejdziemy, to spalmy w ogóle w tym szajsie tego kapcia do końca, bo tak nie może być, że ten kapeć jest. Otwieraj!
Dawaj paliwo!
Tylko powoluńku. O, wskazówka wstaje, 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 dawaj jeszcze jej. Za dużo nie ma co lać, bo zaraz to gówno się znając życie zepsuje. Opa! Jak byliśmy tu poprzednim razem, to nie jechała. Teraz dopiero, człowieku, ona odcięcie łapie na momencie. Jedynka, dwójkę nawet wrzuciłem, tylko jej dotknąłem, ona odcięcie.
Kapę zrobi.
Który miałeś bieg?
Trójkę albo czwórkę. Dotknęło 200.
Dobra, pal jeszcze. Ole się jara, ty. Jedziemy zmieniać kapcia. Patrz, człowieku, jaki dostaliśmy stojak od Helmuta, żeby postawić tą Hayabusę do zmiany kół. I to takie rzeczy właśnie decydują o tym, że lepiej od Niemca kupić auto, co nie? Albo motocykl. O kurwa. Dobra i uwaga.
No, chodź.
A przy zmienianiu oponek na takie kostkowe pomoże nam firma Redac, która nas wyposażyła w taką montażownicę piękną, w takie łyżeczki piękne, stare, chromowane, fajne. No nie oszukujmy się, jednak montażownica do opon, coś co mega się przyda nam przy naszym upalaniu. Często kapci tych schodzi sporo i nie mamy czym zmieniać, więc zmieniamy od dzisiaj tym. I taka montażownica to naprawdę mocne wsparcie naszego garażu. Umożliwi nam jaranie kapci do oporu, a przy okazji będziemy mogli zadbać o buty naszych daily furek w zimowym okresie. Ściągamy kółka, ale chyba ja bym zmienił opony, wiecie?
Rafałek musi nas nauczyć.
To niech mnie uczy. Ja muszę się nauczyć, jak używać montażownicy. Możecie u nich znaleźć także inne wyposażenie warsztatowe, jak podnośniki wszelkiego rodzaju, czy to nożycowe, czy kolumnowe, ale także prostsze bałwanki, czy też żaby. Poza tym jest naprawdę dużo szafek, kluczy i innych narzędzi, które usprawnią waszą robotę w warsztacie. Warto sprawdzić. Link do nich znajdziecie w opisie, a my przechodzimy dalej do roboty z Hayabusą.
Najpierw trzeba koło zdjąć.
Kurna, dzięki za tą wiedzę, stary. Kurde, nie wiedziałem tego. Mądrego to dobrze posłuchać.
Ale najpierw trzeba laka spalić.
To już wykonane. Akurat to wiedziałem. O właśnie.
Ty wulkanizator!
Kto?
Ja wsadzałem.
Ty! A, to kapucha wsadzał.
Ale on pilnował, on miał mi wytłumaczyć, jak to się robi, patrz jak wytłumaczył.
Ja nie widziałem.
<laughs> Ale felga się nie podrapie, plus.
No nie. Trzech typów przy jednej maszynie i to sobie nie radzą. Jak założymy tą oponę, to nie możemy zdejmować tej naklejki. To jest znak prestiżu, że jeździsz na nowych oponach.
Continental, człowieku.
Tak, naklejka musi być. O, co prawda nie mogę wszystkiego, ale mogę na przykład z jednej opony zrobić dwie.
Jakby się złączył jeszcze w jedno i skleił na środku, to jeszcze by pojeździł.
No to patrz.
Jakaś...
Widziałeś? Jakie kółko? Nówka opona, człowieku, też z naklejkami.
O Jezu, jak piachem sypnęło! Jeszcze nówka punktu.
I w końcu motorki na kanale, coraz więcej motorków, widzowie. Starzy widzowie z początków kanału, kiedy to więcej motocykli było, pewnie są mega zadowoleni. My tego nie mówiliśmy, to jest na 50 zarejestrowana, Hayabusa. No, tak.
Rarytas.
I to nie my rejestrowali. Niemiec zarejestrował tak. Syn do szkoły jeździł, bo miał 300 km na dojazd.
Miał człowieku na 8 do szkoły, o 7 wyjeżdżał. Człowieku, wygląda, ale pomyśl...
Jak rasowy turystyk.
Ale to nie jest turystyk, to jest adventure. Turystyczne enduro, adventure.
No zobaczcie, to mi wygląda jakiś MX, jak typowa krosuwa teraz. A jeszcze kiera będzie.
Kierę kupiliśmy za 2000. Patrz. Zobacz. ABM Ergonomic Style. Tutaj pokazuje się, ile taka kiera kosztuje z tą półką. To nie są tanie rzeczy. Ponad dwa koła za takie gówno. Są pieniążki.
To wygląda jak składaka.
To jest od Rometa mojej baci, gościu. I zamiast mieć taką sportową kierę do dołu gównianą, to masz taką elegancką do góry. Podwyższoną.
Ciekawe, czy linek starczy.
Starczy. Dobra, dawajcie przód.
Ale że na ten, paluchami wyjął. Patrzcie kierunek.
Ta, bo mi to robi kierunek.
Też wbić trzeba.
O, ją to trzeba ostro strzelić. Twarda. To nie wiem nawet, czy tym inflatorem uda się.
Damy radę, damy radę.
Dobry.
Siema! Co jest?
Kurde. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, co za szajs! No i co, wejdzie?
Dawaj, Maciu. Patrz, się uczy.
O.
O!
Pyk.
O.
Napompował aż człowieku! Pas strzelił!
Ale skutecznie?
Ale siedzi! Za duże koło. Musimy inną oponę. Zobacz tą oponę, a zobacz tą. Zobacz, jaka to jest różnica. Zobacz. No ogromna jest różnica.
Zawieszenie. A ile było do zawieszenia?
Plus jeszcze jak kolca wsadzimy do tej opony, nie ma szans. Musi być mniejsza. I nie wiem, czy w sumie może z CBR-ki nie wziąć. Wąska tam ta opona jest, w sensie no nie wygląda tak fajnie. Chodźcie, zobaczymy. Kij wąskie jest to koło. Tutaj ranty wystają. Tu jest ostry naciąg, nie? No nic, no zobaczymy. Weźmiemy tą oponę, może jeszcze coś się przyda z niej.
Daj, łapami ją.
Dawaj.
Jakbym wam pomógł. O nie.
<laughs> Człowieku, i nic nie strzelali. No i teraz tak, gdzie te sprzęgło cieknie? Trochę teraz powciskam i zobaczymy, czy jakieś ciśnienie się zbuduje.
O, stąd się poci tutaj.
Kurna, chciałem pieniądze zaoszczędzić i...
To możesz zaoszczędzić, kupując ubezpieczenie na Mubi, no. 100 zł cashbacku za zakup polisy, wiesz?
Słyszałem już o tym, bo używałem gościu.
Do czego?
Do Vito.
Do Vito? I co, taniej ci wyszło OC?
No.
Ile?
No 150 zł. To dostałem zwrocik. I jeszcze poleciłem swój link ziomkom.
No właśnie, jest coś takiego, wiesz?
Tak.
Że jak polecisz link ziomkom, za 20 poleceń dostaniesz 2000 zł. Po 100 zł za każdą zakupioną polisę z twojego polecenia. Moim zdaniem kozak opcja, dlatego warto, żebyście weszli w link w opisie i sprawdzili Mubi, bo to jest mocny temat, nie?
No mówił, ubezpieczyć lubi. Dwie stówki zarobiłem na ziomkach, 150 na ubezpieczonku. I się żyje, chłopie.
Dokładnie, także wbijajcie do linku w opisie i korzystajcie, żeby mieć tanie OC. O, i to jest to, co popycha sprzęgło. Patrz, ile syfu tu jest. No i tutaj cieknie nam. Wymyjemy i zobaczymy, gdzie cieknie. To tylko jedna uszczeleczka jest. Albo się to wyrobiło. O, tu się wyrobiło.
No bo
Czuć, czuć w kij. W tym cylindrze czuć wżerwki.
Co tam?
Hayabusa znowu chce pochłonąć pieniądze.
A co zdechło?
Cieknie wysprzęglik.
Ostro. O-ring dać, to założyć i ona trochę się rozciągnie i tymczasowo może trzymać.
On musi być gruby, ale mniejszy rozmiarem i wtedy tutaj pod kołnierz go wsadzasz, żeby on opinał tam wewnątrz i był wsadzony tu pod kołnierz. Pytanie, czy to w ogóle będzie trzymać. No dobra, dawaj, zobaczymy.
No minimalnie, żeby dociskał.
Tego dawaj, bo ten już będzie za mały.
Możemy tego spróbować, bo patrz, on będzie cienki i będzie tam, wiesz.
No to spróbuj, wsadzaj go.
No dawaj. I co myślicie, że będzie działać?
No spróbujemy, no.
Jest taka szansa, nie?
Kto się zbączył? To czemu tak sapi?
To poczuł, ten wypoczuł.
Kto czuje, ten produkuje. Czegoś takiego to jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak sprzęgło naprawiał na o-ring. No ale może. Ej, tu pod spodem nie cieknie. Także spoko, kurna. Zrobili sprzęgło!
Czekaj, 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 czekaj.
I to w godzinę! Ale zrobili!
The next day.
Yo, widzowie, witam w kolejnym dniu. Mieliśmy zakładać tą kierownicę prostą, taką endurową. Tylko problem jest taki, przewody są po prostu za krótkie. Może to zrobimy jeszcze w przyszłym odcinku, a jeśli tego nie zrobimy, no to taką półeczkę z kierownicą krzywą mamy na sprzedaż, ale kierownicę można naprostować. Nawet Rafałek się dzisiaj przejedzie tym gównem, co?
Zobaczymy jej możliwości terenowe.
Chodzi o to, że czy te opony, tylko zmiana opon wzmocni właściwości terenowe tej Hayabusy. Lecimy na jakieś szuterki, sprawdzimy, czy poleci na gumie po szutrze. Jak poleci, to zabieramy ją na podjazdy. Ale gada. Jak ta kostka, człowieku, ona rowy będzie kopać. Normalnie strzelisz ze sprzęgła i o tak o, dupa będzie tak osiadała. Już nie jest 150, tylko 120.
Ty pierwszy czy ja?
No, kamień, do jednego.
Lecisz?
No, pierwszy lecę.
No dobra. Patrz, jak nasza modyfikacja sprzęgła działa. Jak było tak wciśnięte, to o tak popuszczałeś leciutko i już jechał motor. A patrz teraz. Cyk, na dwa palce i dopiero jedzie. Ja pierdzielę! Jest tak miękka ziemia dzisiaj po tym deszczu, ale będzie fontanna z tyłu. Kurna, ale sypie, ja pierdzielę, zaraz nam szybę wybije w opałku. Ty, czekaj. O kurde! No na szczęście nie pobite, ale kiedyś miałem taką sytuację, że normalnie spod koła strzeliło i wiesz, i po szybie było, nie? Ja pierdzielę! Tym sprzętem tylko ruszasz i on już robi fontannę z tyłu. Jak się jeździ?
Ale ty się ciężko jeździ.
Czemu ciężko?
Ja pierwszy raz w terenie jadę, czuć tą masę, ręce już bolą.
Dobra, dawaj mnie to. I jakie masz rady dla jego?
Stabilnie, mocno rękami trzymać.
O kurna! Ale to się odpycha, ja pierdzielę! Przyspieszenie jest okrutne!
Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak wywalać.
Sprawdźmy, ile da się tym po lesie lecieć. Ja pierdzielę! 180 się pokazało na zegarze. W błocie elegancko. No kurna, co on gada, że źle? Jak ona się napędza! Zwierzak! Ona...
Ona się napędza teraz lepiej niż na asfalcie.
Szczerze mówiąc to tak, bo na asfalcie miała mniej trakcji niż teraz.
Mieliła.
Tam na tej prostej się przejechałem, to widziałem, jak mi wskazówka do 200 skoczyła, ale nie wiem ile było, ze 120 może?
Ej, ja jestem tak wystraszony. Tutaj jak kilka razy mnie przerzuciło takimi bokami. Ludzie mówili, że oni się zaczynają o nas bać, jak lataliśmy. To powiem ci, że o ile wtedy czułem się spokojnie, teraz jestem autentycznie obsrany.
To są lepsze opony niż tamte, co miała na asfalcie.
Zdecydowanie, 100%. Próbowałem to na gumę podciągnąć i nie da się. O ile na asfalcie jeszcze się dało, to tutaj okej, czuć przyspieszenie, ale tył mieli. I mimo że nasza Hayabusa radziła sobie w terenie jak wściekła, to wciąż miała jedną wadę, która nas męczyła. Padnięty rozrusznik. I o ile jeszcze teraz sobie jakoś radziliśmy, odpalając ją na popych, to później te odpalanie da nam w kość. Dobra, zagotowana. O kurna, o kurna! Dawaj, odpalimy ją szybko, to ją przegonię. Dawaj, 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 dawaj. Kurna, chłopie. No nie, właśnie, zagotowane jest w kij. O kurna! O kurna! O, ha, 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 ha! Co jest kurna? Widzę tu kontrolkę F1. To znaczy, że to jest wyścigowy sprzęt. Kurna! Jaki to jest sprzęt chory, kurna! Patrz, co tu się dzieje, chodź zobaczysz, patrz. Miga cały czas, rezerwa, temperatura rośnie. Najstraszniejsze jest to, że leciałem tym 150 po lesie.
Trakcji nie gubiłeś wtedy?
Trzeci bieg, nie. Wstałem i autentycznie patrzyłem, żeby była prędkość stała. 150, a może i nawet 160.
Ty jesteś taki typowy dawca.
Ścigur.
Zbroja obsrana.
Zbroja, ja pierdzielę, galoty tak o człowieku. Nie widzisz, jak spuchły spodnie? Nawalone w środku. Jutro shooter?
No.
The next day.
O nie! Mechaniki! Jesteśmy w tym miejscu po to, żeby stestować, jak to gówno będzie wspinało się na podjazdy. Teoretycznie powinna się wspinać lepiej. Czy tak będzie? Zobaczymy, przekonamy się. Nie pójdzie, trzeba na pych.
Płynu nie dolaliśmy po wczoraj.
Płynu?
No.
Może nie ubyło. Będzie dobrze. Dzisiaj już przymrozek, więc już przymarza. I tutaj mamy już zalążki lodu. A jak lód, to kolec będzie w Hayabusie grany. Ej, jakby trzy paki Hayabusą po lodzie jechać, to by było mocne, co?
Tylko z Hayabusą będzie taki problem, że ona ten lód będzie przecinała.
Jak piła motorowa taka. Ale paruje. Ale w sumie ciepło jest, to dlatego. W sensie ciepło jej, a teraz jest zimno. I dlatego tak paruje. Zobacz, ona cała w rosie jest. Wszystko jest w porządku, widzowie. Wszystko jest w porządku, nie zajedziemy tej Hayabusy. Absolutnie. Taki motocykl za taką ilość pieniędzy nie może być zajechany. Wiecie, o co chodzi? Widzowie, doszliśmy do wniosku, że faktycznie wczoraj mogło nam wywalić ten płyn. Trzeba będzie dolać, no. Dobra, patrz, jaka czyściutka woda źródlana.
No i cała, i tak wywali.
Dobra, już jest. Już jest ponad full, o, widzę, gdzie jest. Przejadę się i zobaczymy. Dawaj, Rafałek, siadaj, podwiozę cię. O kurde, to będzie mocne. O, <laughs> o, czekaj, słuchaj, skurcz dostałem. Oła, a, trzymaj sprzęgło. A! <laughs> To jest skurcz dostałem na dupsku, ja pierdzielę. To dawaj, ty jedź, a ja usiądę na tył, dobra? Można zabrać kogoś na przejażdżkę. Dawaj. <laughs> Ej! Ale ona grzebie mocno, co?
Chłopie, aż kamieniem w łeb dostałem.
Dostałeś w łeb?
Takim malutkim, no.
Ale żyjesz.
No żyje, żyje, chłop.
Dobrze. Gaś! Co za pelikan! Hayabusa upada po raz pierwszy. Droga krzyżowa Hayabusy. Źle ją widzieć, jak tak leży.
Ale to weź pomóż.
No co pomóż, 270 kilo, proszę. Wywaliłeś się, to wstawaj. Ale żeś odwalił, kurna, chałturę.
Się zalała.
Jak się zalała, jak to wtrysk? A może na ssaniu ją? Czekaj. Kurna! Jedynka była!
To nic, ona się oblizuje po tym, ona nie wie, co jeszcze czeka. Ona jeszcze dostanie zaraz kontuzji.
Są tego wszystkiego plusy, bo jej się wywaliła na piaseczku mięciutkim, więc się nic...
No mówiłem, że to jest tylko początek, ona sobie odpoczęła, poleżała.
Tak, Rafałek powiedział, jak teraz wsiadał, że znowu się przygotowała trochę. No i pytanie, co jest problemem? Czy to jest ta woda, czy po prostu ten silnik nie lubi takich katów? Chociaż no widziałem, że Hayabusy są upalane naprawdę solidnie, no nie? On jest jakieś kurna prawie 100 metrów od nas, a tutaj kamienie dolatują. Ja pierdzielę, żyje!
Żyje.
Turystyk! Mamy tutaj taki podjazd. Musisz tu wjechać pod górę, nie? Wyobraź sobie, że to jest KTM. Wjechał skubany i to całkiem ładnie. To nie był jakiś taki mega stromy podjazd. Tutaj są bardziej strome podjazdy. Ja bym właśnie, kurde, na te mega strome podjazdy podjechał, bo ona prosi o więcej. To, co my teraz jej robimy, to jest, człowieku, o takie. To jest takie piki. A to jest sprzęt stworzony do wyższych celów.
Zero pytań, zero.
<laughs> No dobra.
Dobra, pokaż ty, jak się robi.
O kurna! Jak podskoczyła skubana! <laughs> Ale podskoczyła, aż sobie tą tylną kanapę dupę obiłem. Tutaj już jest stary poważnie, nie? Tu jest mega wysoki podjazd, nie? Jak staniesz od boku, zobacz. Stary. O kurna! Ja pierdzielę, jaki ogromny podjazd! Woo!
Felgi się gno.
O kurna!
1-1.
O nie, to już jest za mocne. Dawaj, o kurna. Ej, zobacz, jaki tu jest podjazd, nie? No jest w kij wysoko. Właśnie to jest najgorsze, że na aparacie takich rzeczy nie widać, nie? Jesteś normalnym gościem, który jeździ enduro, to nie poczujesz tego kilograma, dwóch, pięciu różnicy, co nie? Ale dwa razy tyle albo trzy razy tyle, jak krosówka waży załóżmy 90 kilo, to trzy krosówki to jest 270 kilo, czyli tyle co to.
O kurna, o kurna! Ciężko przez gałąź przejechać, przez drzewo. Zaczepiłem się. No samemu w taki teren, takim gównem się nie da. I zobaczcie, że na dobrą sprawę to zaczepiłem się dosłownie na gałęzi, gdzie krosówką normalnie bym takie coś przejechał i wyciągnął motocykl sam.
Bo nie to...
Ostatni raz zabieram takiego klocka w taki teren. Nie wytrzymam.
To by po korzeniach.
Wjedziesz w taką dziurę i kurna koniec. Halo! Odpalasz czy nie? No kija, rozrusznik nic nie działa. Jedź, odpal, błagam cię. Pamiętacie, jak wcześniej mówiłem, że rozrusznik da nam w kość? To jest właśnie ten moment. Ja pierdzielę! Ja! Wydałem 2 pieprzone tysiące na to, żeby to gówno jeździło. I jeździ. Dobrze jeździ. Ten silnik naprawdę teraz podaje. A to było tylko czyszczenie i 2000. Zapłaciłem dużo. Okej, było zrobione. Pieprzony górna, kurde, rozrusznik. Kurde! Autentycznie ten rozrusznik mnie wykończy, nie? Dzisiaj. Fizycznie to kij, ale psychicznie. Psychicznie, człowieku, będę rozjechany po tym odcinku. Jeszcze bulgoczy, jeszcze coś próbuję powiedzieć, nie?
Weź tak kopa w nią. Pięknie. O, wydech się wgiął, patrz, inspekcja stanu od dołu od razu, patrz.
Ej, ale ta waga jest po prostu przytłaczająca, nie?
Za ciężki, no jakbyśmy ważyli po 500 kilo, to by było git.
No wtedy to, człowieku, ona by była rowerkiem, nie? Może warto się zastosować dietę fast foodową i wtedy może Hayabusa będzie dla mnie odpowiednia. Do głowy wpadł nam pomysł, aby sprawdzić czujnik, który znajduje się przy klamce sprzęgła. Połączyliśmy i rozrusznik kręcił, ale Hayabusa nadal nie miała chęci odpalać. Faktycznie czujnik pierdzielną. Ty się znasz na robocie. No. Pogratuluję ci.
Dzięki.
Dobra, kurna, skoro ja się zmęczyłem, to niech Rafałek to gówno odpali i się przejedzie, bo ja już nie mam siły na tą... Wykończy mnie ta gruba krowa! Ostatni kat Hayabusy. Lecimy. Co za sprzęt. I jak?
Sama jazda jest okej, ale męczy samo jej trzymanie, żeby ona w ogóle jakoś, jakokolwiek, jak byle jako, ale prosto jechała.
Kurna! Ja pierdyza. Rowy wykopane. Ule kopci ty. Oj, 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 oj. O kurna, ale zagotowana! Weź ją przegoń, ty! Ja pierdzielę. Zajedziemy tą Hayabusę w cholerę i będzie gówno z niej. I tyle będzie ze swapa do smarta. Dwa odcinki z Hayabusu i wsio.
Miałeś?
O kurwa!
Szybka.
Po szybie!
Pięknie.
Elegancko, co? A teraz bardziej w pion! Ja pierdzielę! O kurwa! Ja pierdzielę! Rolkę zrobiła! U, coś się połamało. A nie, chyba nie aż tak.
Nic, nie odczuła nic.
Zobaczymy, czy odpali. Kija. A kierunki całe?
Tak.
To jeszcze możemy sprzedać dla kogoś. Uwaga! Ja pierdzielę, prawie! Ej, prawie wjechała! Do trzech razy sztuka. O kurna, check engine się zaświecił. Jedź.
Jej się to chyba nie podoba.
Podoba się jej, ona chce więcej, dawaj. A taka ładna była. Jeszcze można było odzyskać z niej. Kurna, teraz czuję, że żyję. Nie, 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 nie.
Nie, czekaj.
O kurna.
No dawaj.
Finito. A nie, jednak nie. Kurna, człowieku, ona jest niezniszczalna. Ale kiera się zgięła.
Się odprostuję.
Myślałem, że sprzęgło się połamało, ale się kiera zgięła. Katujemy szmatę dalej.
Ole wydech, patrz Michał to.
Ty no, trochę się przytulił. Tak mi źle z tym, bo ona była taka ładna na początku tego odcinka. Kurwa!
Żart.
Ja pieprzę! Kurwa.
Nie ma się już.
Pokonała nas. Ona odpala jeszcze, ale ten rozrusznik nie działa. I ten rozrusznik to jest po prostu coś, co pokonało mnie, przyznaję. Kocham ten motocykl za to, jaki jest dziki, ale naprawdę jego waga i te bolączki to jest coś... Zostawcie suba, zostawcie komentarz, czy wam się to podobało. To, że rozrusznik naprawiamy, to jest mus. Ale dajcie znać, w czym ten silnik miałby wylecieć, bo do motocykla to się zdecydowanie nie nadaje. Tym bardziej w terenie. Pozdro, elo.